Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z May the 4th. Więc chciałem wam teraz pokazać kilka rzeczy customowych, które będę robił w najbliższej przyszłości. Poprzychodziły mi ostatnio, więc myślę, że warto się tym pochwalić. Na sam początek dwie podstawowe białe figurki. To odebrałem dosłownie dzisiaj. No nic specjalnego, jeśli chodzi o customy, ale może was zastanowić, jeśli zwracacie uwagę na takie szczegóły. Zobaczcie, tutaj są te białe bioderka. Ja zawsze używam czarnych, więc dlaczego te są białe? No i już wam przychodzę z odpowiedzią. A robiłem ostatnio zamówienie z AV Figures i przyszły do mnie właśnie dwie, no kilka kalkomanii po prostu. Dwie na tych i jeszcze jedna na inną postać. Dwie kalkomanie. To jest RP2 Femtrooper. To jest design wymyślony przez AV Figures, ale bardzo mi się spodobał i na pewno właśnie te dwie będą wyklejone na tych figurkach. Plus jeszcze postanowiłem, że polecę trochę takim klasykiem i kupię sobie Rebel Frienda <laughs> z Complete Sagi. Widzicie, tu mamy na twarz, na hełm i na <clears throat> torsik i pasek. Plus dodatkowo mamy hełmik, który jest zrobiony przez av Figures, to jest chyba druk 3D, o ile dobrze pamiętam. No, więc to są takie zakupki. Ostatnie. I będę to wyklejał za jakiś czas. Bardzo możliwe, że na przykład na streamie, na ja streamy będę to wyklejał. Link macie w opisie oczywiście do całego projektu ja. No i co? Teraz taki krótki filmik był. A za godzinę dostaniecie następny filmik. Tym razem będzie to coś troszkę innego od takich standardowych odcinków. To bardziej będzie ogłoszenie i przekierowanie na inny film na innym kanale. Wszystko zobaczycie za godzinkę. Także do usłyszenia niedługo i niech moc będzie z wami.